Iniesta. Iniesta przed nim Al-Blushi, teraz z kolei Pedro. Pedro wrzuca tę piłkę, no i nie wolno było interweniować bramkarzowi i w taki oto kuriozalny sposób w dwudziestej piątej minucie gry piłkarze klubu Al-Sadd tracą gola. Zamiast wybić piłkę poza linię, obrońca klubu z Kataru zagrywa do swojego bramkarza. Ten z kolei powinien był wybić piłkę nogą, zagapił się przez moment, no i stało się. Barcelona prowadzi, ale okoliczności straty tego gola rzeczywiście są mocno kuriozalne. No i teraz jest już dwa do zera. Zdążyli jeszcze przed przerwą. czterdziesta trzecia minuta gry. Adriano i piłkarze Barcelony już myślę definitywnie wszystkim tym, którzy liczyli gdzieś tam w głębi ducha na sensację, a było takich ludzi z pewnością bardzo niewielu, jeśli już to gdzieś może właśnie w Katarze. Barcelona pozbawia złudzeń swoich przeciwników. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wszystko zostało rozegrane. Tym razem Adriano już bez większych problemów przyjął piłkę, no i tym razem Mohamed Al-Sakr nie zdołał skutecznie interweniować. Trudno mieć jakieś szcz- Mascherano. Podanie do Iniesty. Messi, ładne zagranie, Keita! Jest trzy do zera w sześćdziesiątej czwartej minucie gry. Zrobili to z elegancją, bardzo efektownie. Keita nie musiał nawet próbować tam jakiegoś mocnego uderzenia, po prostu lekko kopnął piłkę w kierunku narożnika bramki i stało się. Jeszcze raz to podanie Keita, który w tej rywalizacji Barcelona zdominowała wydarzenia i teraz bramka na cztery do zera. Doskonale włączył się Maxwell do tej akcji i on właśnie w osiemdziesiątej pierwszej minucie gry daje ekipie z Katalonii gola na cztery do zera.
Pep Guardiola spokojnie przyglądający się temu, co dzieje się na boisku. No, prawdziwa rzeź niewiniątek. Jorge Fossati ma problem, pretensje do swoich zawodników o tę sytuację, że znów tak łatwo pozwolili graczom Barcelony stworzyć sytuację. Tutaj właśnie Thiago błyskawicznie zagrał piłkę. No i stało się.